Tak. Witam w kolejnym filmie, a więc tak, mamy karter umyty, poczyszczony, cylinder ogarnięty, tłok już jest założony, pierścionki i uszczelniacze. Tłoczek, proszę bardzo. M S dwa trzy jeden. Tutaj kupiłem jeszcze rączkę nową, sztylowską, bo nie miałem akurat. No to wszystko mamy. Będziemy to kompletować, składać. Tutaj trochę części jest. Trzeba to wszystko jeszcze pomyć, poczyścić. Już względnie mamy wszystko pomyte. A czym to wszystko myję, to Wam powiem. Na pewno tej firmy nie promuję, bo nic z tego nie mam, ale Wam pokażę. Patrzcie. Zwykły preparat do oczyszczenia silników. Spryskuję za pięć dziesięć minutek pędzelkiem i mamy wszystko czyste. Fajnie schodzi to z ciepłą wodą. O, zobaczcie. Jeszcze to powydmuchiwać muszę wszystko, bo jeszcze o, trochę pozostałości. Ale efekt jest naprawdę piorunujący. I to nie jest drogi preparat, chyba osiem złotych kosztuje, czy dziesięć. <clears throat> Ale robi robotę. Tłok, jak mówiłem, będzie tej firmy, co na pudełku. Tak to wygląda. Jest nowy. I składamy. Jak złożę, to odpalę i Wam pokażę, czy to chodzi, czy nie chodzi. Pozdrawiam. Do następnego. Na razie.